Piąta kolejka za nami, Błękitni Orneta, Mamry Giżycko 2-1. Duża niespodzianka, zaskoczenie. Z nami jest Michał Kurywczak, napastnik Błękitnych Orneta. Michał, słuchaj, no myślę, że dzisiaj pociągnąłeś ten wózek, jak to się kolokwialnie mówi. Dałeś dużo z wątroby, od serca w jakichś tam newralgicznych momentach meczu, przytrzymałeś tą piłkę. Z naszej perspektywy jak najbardziej zasłużone 3 punkty. Bardzo nerwowe spotkanie, jak ty widziałeś dzisiejszy przebieg meczu?
Jeżeli chodzi o mecz, to może nie byliśmy faworytem tego meczu, ale pokazaliśmy walkę i charakter zawodnika. Może nie tylko ja się przysłużyłem do tej wygranej nad Mamrami, ale cały zespół pokazał siłę woli i wiarę, że można wygrywać nawet z najlepszymi zespołami. I cieszę się bardzo, jak i my wszyscy się cieszymy z tej wygranej i oby tak dalej. Przełomiliśmy złą pasę naszego boiska. Po dwóch przegranych na naszym boisku w końcu jest zasłużona i bardzo miła wygrana, tak?
Michał, no przede wszystkim dziękujemy, no bo pokazaliście naprawdę kupę charakteru jako zespół. Każdy z was zostawił kupę serca, serducha na boisku. Ja myślę, że to jest jak najbardziej zasłużone zwycięstwo, zwłaszcza że klarownych sytuacji my jako zespół mieliśmy więcej i tak na dobrą sprawę w pierwszej połowie już mogło być 3-0. Na koniec niepotrzebna nerwówka, jakiś tam stres, aczkolwiek te 3 punkty myślę, że pozytywnie mogą nas nastawiać na kolejne kolejki.
Ja myślę tak, no do przerwy mogliśmy ustalić wynik 3-4-0 i byśmy mieli drugą połówkę bardzo bardziej lżejszą i byśmy tylko po prostu czekali na przeciwników.
Dziękuję Ci ślicznie za wywiad. Życzę przede wszystkim w następnej kolejce urwania punktów i dla Ciebie oczywiście dużo bramek i zdrowia. Dzięki śliczne.
Dziękuję wzajemnie i bardzo się cieszę z tego.